Słuchajcie, w tym roku pojawiło się kilka niezależnych wydarzeń w diecezji, które podejmują temat wyboru, decyzji, powołania, ten kierunek. I jako zespół do spraw formacji młodzieży wyłapaliśmy to i stwierdziliśmy, że kurczę, fajnie by było, jakby te wydarzenia się łączyły, ale nie powielały, żeby tam treści były tak skonstruowane, że jak ktoś przyjdzie na jedno spotkanie, to skorzysta, jak weźmie udział we wszystkich, też skorzysta. I udało się to zrobić i zaraz Wam opowiem, jak to wszystko działa i które spotkania będą o czym i jak to się łączy. W pierwszej kolejności mamy Forum Młodych i tutaj hasło Zamysł. Będziemy rozmawiać o pragnieniach, o tym, kim jesteśmy i jaki był Boży zamysł na nasze życie, jaki jest nasz zamysł na nasze życie i czy to wszystko się łączy, czy się rozjeżdża, jak to wygląda. Potem kolejne wydarzenie, niedługo po forum, Strefa Wyboru. I to jest wydarzenie w pełni poświęcone podejmowaniu decyzji. Czyli tam będą super warsztaty o tym, jak podejmować decyzje. I te małe, i te duże, życiowe, codzienne, nieważne. Wszystkie decyzje, więc super sprawa. I później też w grudniu będziemy mieć spotkania Chodź i Zobacz w rejonach. To jest nowość. <laughs> Będziemy mieć 3 spotkania w grudniu i 3 spotkania w marcu i wszystkie te 6 spotkań, każdy z nich będzie się skupiać na jednej historii powołania. Biblijnej oczywiście. Czyli jak przebiegło to powołanie, jaka była odpowiedź, co to zmieniło w życiu tego człowieka. Potem zawijamy pętlę, bo mamy kolejne 3 spotkania Chodź i Zobacz w marcu i Strefę Wyboru w kwietniu i Biblijne Forum Młodych w maju. No i tutaj treści do Chodź i Zobacz i Strefy Wyboru będą podobne, czyli Chodź i Zobacz kolejne historie powołania, w Strefie Wyboru znowu rozmowa o wyborach. A Biblijne Forum Młodych będzie troszeczkę to wszystko łączyć, bo tam porozmawiamy o, jakby będzie przygotowana przez biblistów kompilacja różnych powołań biblijnych, żeby zobaczyć, jak to wszystko zostało spisane, jakie są podobieństwa, jakie są różnice, co to mówi o podejmowaniu decyzji i jak to się wszystko łączy. Więc taki jest zamysł na to wszystko, taki jest pomysł. Mam nadzieję, że to wszystko się uda i że uda Wam się być przynajmniej na jednym z tych spotkań, albo w ogóle najlepiej na wszystkich i że z tego skorzystacie.